Hej, cześć, siemanko wam, z tej strony Lukasek, witam was w workaroundzie, tak zwanym workaroundzie dla World War 3. Jest problem z uruchomieniem World War 3. Jeżeli się pierwszy raz zalogowaliście na My Games Launcher, jeżeli logujecie się przez Facebooka bynajmniej, więc tak, robicie tak, wyloguj się i robicie tak, graj. Teraz logujecie się jeszcze raz przez Facebooka. Odpala się przeglądarka. Uwierzytelnienie udane. I uwaga, obecnie serwer jest zapełniony. Okej, bo ludzie kupili tą gierkę i tak dalej. To wszystko jest wiadomo, ale wiadomo, że gra się uruchomi. Także okej. Damy sobie anuluj. I jeszcze pokażę wam, jak dla Steama to zrobić. Wchodzimy na Steama. Biblioteka. Dajemy graj. Uruchamia wam się osobny launcher. Wchodzimy w... I tutaj nie wiem. W graj. I będzie to samo, że serwer jest zapełniony. Jak się tam już wylogujecie i się znowu zalogujecie, to będzie git. Obecnie serwer jest zapełniony, więc nie mam jak wam pokazać. Także wszystko działa. Elo, siema, do następnego.